Od 8 do 14 kwietnia w hali katowickiego Spodka podczas turnieju BNP Paribas Katowice Open odbędzie się wielkie święto kobiecego tenisa. Na dwóch kortach ziemnych zagra ponad 60 zawodniczek, w tym 12 z pierwszej pięćdziesiątki rankingu WTA. 3 kwietnia zorganizowano konferencję prasową z udziałem obiecującej tenisistki z Katowic Katarzyny Pyki, która otrzymała dziką kartę na turniej.
Decydując się na współorganizację turnieju w Katowicach, mieliśmy szansę powalczyć o Kasię, o której jeszcze nie było tak głośno jak teraz. Powalczyć o jej udział i o dziką kartę dla niej. To się udało i dlatego koło nas siedzi, koło mnie, koło swojego trenera, siedzi dziewczyna, która jest u progu swoich największych możliwości, ale też która ma najlepszy okres promocyjny w swoim życiu. Myślę, że będzie miała jeszcze większy, jak dojdzie do rankingu
Dziesiątki.
pierwszej dziesiątki. To są marzenia, które od dzisiaj zaczynają się spełniać.
Przede wszystkim jest to wielkie doświadczenie dla mnie, także gra z takimi zawodniczkami z pierwszej setki, z pierwszej 150 to jest ogromne wyróżnienie i na pewno dam z siebie wszystko, a jeżeli wygram jeden mecz, to to będzie ogromny sukces dla mnie.
Wynik nie jest celem. Celem jest tak naprawdę zobaczenie, jak Kasia w konfrontacji z lepszymi zawodniczkami będzie się prezentować i to też da odpowiedź na to, w którym kierunku powinni iść dalej, jeśli chodzi o cykl treningowy.
Well, for us the goals are and in which direction we have to go.
Czuję, że mam za sobą dużo osób, które mi pomagają i stoją za mną i mnie wspierają, także to nie jest żadna presja, to jest mobilizacja, bo chcę się pokazać z jak najlepszej strony przed moimi przyjaciółmi, rodziną, trenerami, znajomymi, także na pewno nie presja.
9 kwietnia na turniej przyjedzie wyczekiwana przez wszystkich gwiazda polskiego tenisa Agnieszka Radwańska, która rozegra pokazowy mecz gry mieszanej.